Witajcie na pasiece w Beskidzie Niskim dwudziestego dziewiątego czerwca. Pogodę mamy taką, że burzowo się zaczyna robić. Przedtem troszkę popadało. Teraz znowu słońce wyszło, jest bardzo duszno i bardzo duży ruch na pasiece. A to z tego powodu, że lipy u nas zaczęły kwitnąć. Z tego co zauważyłem, to lipy zaczęły kwitnąć i się zrobił bardzo duży ruch. Zresztą zobaczcie sami. Mam taką nadzieję, że z tych lip coś, coś pszczołom uda się, coś pszczołom uda się pozbierać. Ale to się, to się pewnie okaże. Tutaj też duży ruch. I w ostatnich dwóch ulach podobnie. Tak to wygląda. No zobaczymy, zobaczymy co, co to będzie w tej drugiej połowie, w tej drugiej połowie sezonu. Z tym pożytkiem i sprawdzimy, czy takie wyrojone rodzinki też coś jeszcze, też coś jeszcze przyniosą. No te takie najsłabsze, co nie było pokarmu w nich, no to od nich już oczywiście nie będę wybierał na razie żadnego miodu, no bo one dostały, dostały syrop cukrowy ostatnio. Ale te właśnie, co mają po dwa, co mają po dwa korpusy, im cukru nie dawałem, one, one coś tam miały zgromadzonego pokarmu i mam nadzieję, że teraz już przyniosą jakąś taką ilość, że będzie się to opłacało wywirować. No ale to się okaże. Tymczasem trzymajcie się i do następnego filmu. Cześć.